Demony pokonane. Gdy Jezus wraz z uczniami przepłynął na drugą stronę Morza Galilejskiego, spotkał tam człowieka opętanego przez złe duchy. Mieszkał on na cmentarzu, kaleczył się kamieniami i cały czas głośno krzyczał. Jezus kazał złym duchom odejść.
Nie rób nam krzywdy, Jezusie,
zawołały w odpowiedzi.
Mam na imię Legion, bo jest we mnie wiele złych duchów,
dodał opętany. Musicie wyjść z tego człowieka, powiedział Jezus. Nie macie wyboru. Demony były przerażone, ponieważ nieopodal pasło się wielkie stado świń, poprosiły Jezusa, aby pozwolił im wejść w świnie. Czy Jezus bał się złych duchów? Tak czy nie? Czy Jezus bał się złych duchów? Tak czy nie? Jezus pozwolił na to i wtedy całe stado świń rzuciło się pędem po stromym zboczu prosto do jeziora i utonęło. Ludzie, którzy mieli świnie pod opieką, opowiedzieli w mieście o tym, co się wydarzyło. Mieszkańcy miasta przyszli więc na cmentarz i na własne oczy zobaczyli człowieka, którego uzdrowił Jezus. W jakie zwierzęta weszły złe duchy wyrzucone z człowieka uzdrowionego przez Jezusa? W jakie zwierzęta weszły złe duchy wyrzucone z człowieka uzdrowionego przez Jezusa?
Przerażeni zaczęli błagać Jezusa, by sobie poszedł. Uzdrowiony chciał pójść razem z nim, ale Jezus mu nakazał: Zostań tutaj, opowiadaj wszystkim, co uczyniłem. Tak się stało. Wszyscy byli zdumieni. Jezus kazał mężczyźnie zostać w mieście i opowiadać wszystkim, co dla niego zrobił. Prawda czy fałsz? Jezus kazał mężczyźnie zostać w mieście i opowiadać wszystkim, co dla niego zrobił. Prawda czy fałsz?